Masz chwilkę, bo chciałabym Ci coś powiedzieć. Gadirel uratował niejeden żołądek. A wiesz dlaczego? Ja jestem Ania i od jakiegoś czasu bardzo, bardzo lubię kolagen. Zaczęłam się tym zajmować i postanowiłam pewnego dnia, że spróbuję go, przetestuję na sobie i zobaczymy, jak zadziała. Skoro mój test wyszedł pozytywnie, stwierdziłam, że najlepszym okresem, żeby go przetestować, będą święta. I tak też zrobiłam. Spakowałam, zabrałam i podałam. Co się stało? Gadirel uratował niejeden żołądek podczas tych wszystkich dni świątecznych. Śledzie, ciasta, kawa, alkohol, słuchajcie, cała rodzina. A tak naprawdę wiecie, co mi dało największą satysfakcję? To to, że można było te święta przeżyć z rodziną, w spokoju i na pewno w zdrowiu. Wszystkiego dobrego w nowym roku.